To jest numer o tym, że miłosierdzie Boże jest skandalem z punktu widzenia logiki tego świata. W tym samym duchu jest rozmowa Marcina Jakimowicza z Deborą Sianorzęcką, z panią psycholog, która sama przeszła przez ciemność wiary, przez ciemność depresji. I jak mówi, jest to największa łaska w jej życiu, ponieważ odkryła, że tam, gdzie sama nie domaga, tam, gdzie sama ma problemy ze swoją mocą, gdzie jej siła staje się coraz słabsza, tam wkracza Bóg ze swoją mocą, ze swoją łaską uprzedzającą. I pani Debora napisała dwie książki o kobietach w Biblii, o Tamar i o Rahab. To są kobiety, które były prostytutkami, albo przynajmniej były oskarżone o prostytucję, a znalazły się w rodowodzie Jezusa. W tym samym rodowodzie, w którym znalazła się Batszeba, która zdradziła swojego męża z królem Dawidem, w którym znaleźli się mężczyźni, którzy, mówiąc szczerze, nie mają, nie mieli najlepszej opinii, a Jezus zaprasza ich niejako do swojej rodziny, po to, aby zobaczyć, że Jego łaska, Jego miłosierdzie, Jego dom jest dla wszystkich. I że w momencie, kiedy my czujemy się niegodni, kiedy my czujemy się mało wartościowi, Jezus mówi, to ja stanowię o twojej wartości, to ja cię zapraszam do mojego domu, ja cię zapraszam do mojej rodziny. Ja wybieram i powołuję tych, którzy są w oczach tego świata niegodni. I to jest skandal. Ta, ta rozmowa Marcina Jakimowicza z Deborą Sianorzęcką właśnie nosi tytuł To skandal. To jest numer o tym, że miłosierdzie Boże jest skandalem w oczach logiki tego świata. Miłosierdzie Boże, z którym największy kłopot mamy my sami, który chcielibyśmy Pana Boga uprzedzić i zastąpić w ocenianiu siebie, w ocenianiu innych. Słowo Boże mówi, że tam, gdzie nasze serce nas oskarża, tam Bóg jest większy od naszego serca, Jego miłosierdzie jest większe od nas samych i od tego, co o sobie myślimy. I o tym jest tekst Jacka Dziedziny, Kłopot z miłosierdziem. I o tym jest książka Ewy Czaczkowskiej, o której autor pisze. Kult Bożego Miłosierdzia, ten podany w wersji siostry Faustyny, jest wartością, której nie można pozbawić wiernych tego Kościoła, których, którego nie można pozbawić nas samych. Wraz z najnowszym numerem pojawiła się aplikacja Gościa Niedzielnego na smartfony i telefony. Zachęcam do pobrania. Zapraszam, Aleksandra Pietryga.